W studiu Dziennika Gazety Prawnej moim gościem jest pani Sylwia Bilska, dyrektor zarządzający firmy Edenred. Witam panią, dzień dobry.
Dzień dobry.
Pracodawcy w dwa tysiące osiemnastym roku wydali dziesięć miliardów złotych na świadczenia pozapłacowe. Jak szybko rośnie ten rynek?
dwa tysiące osiemnasty, tak, panie redaktorze, tak jak pan powiedział, było to dziesięć, jedenaście nawet miliardów. E, o pięćset milionów więcej niż rok wcześniej. Także rynek jest dość pokaźny i rośnie w zadowalającym tempie.
Czyli na jakie świadczenia pozapłacowe pracodawcy najchętniej przeznaczają dodatkową pulę pieniędzy, które są dla nich kosztem przecież?
Trzy czwarte pracowników w Polsce, e, posiada przynajmniej jeden benefit pozapłacowy. Najczęściej są to, e, karty opieki medycznej, e, lub karty sportowe. Niemniej jednak jest to już standard, w związku z tym, em, poszu-, pracodawcy, jak i pracownicy poszukują nowych benefitów, bardziej różnorodnych i bardziej, e, dopasowanych do nich. Co interesujące, także, em, ludzie napływowi, e, tak zwana imigracja, e, zarobkowa, także zostaje wyposażona, e, w dodatkowe benefity pozapłacowe. Jest to jeden z głównych elementów, e, wyboru pracy lub zmiany pracy. Bazuję tutaj na badaniach przeprowadzonych przez Pracuj kropka p l i firmę Sedlak and Sedlak. I jest to jeden z głównych czynników, który powoduje, że jesteśmy, e, zadowoleni z pracy, zostajemy w pracy lub podejmujemy nową pracę.
Czy takie dodatkowy sposób wynagradzania to jest specyfika wielkich korporacji, czy też trudno mówić o jakiejś jednoznacznej przewadze, że wielkość firmy decyduje tutaj o wykorzystywaniu takiego sposobu szukania pracownika, motywowania pracownika?
Nie jest to tylko specyfika dużych korporacji, niemniej jednak duże korporacje, e, dbają o pracownika, o jego tak zwany wellbeing, ze względu na to, że jego efektywność jest dużo lepsza i programy pozapłacowe są dość szerokie, e, ze względu na programy retencji pracownika, ale też pozyskiwaniu nowych. E, Dość, e, dość dużą widzimy otwartość firm średnich, ale też i mniejszych, które coraz częściej, e, proponują, e, benefity pozapłacowe, w tym na przykład, e, kartę lunchową naszą, czyli te-, dofinansowanie do posiłków, e, czy profilaktyczne, ze względu na to, że pozwalają one zaoszczędzić też na, e, opłatach ZUS.
Na opłatach ZUS, czyli pracodawca ma z tego korzyści, tak?
Tak. Są z tego korzyści. Może nie tak duże jak w innych krajach centralnej Europy, na przykład w Czechach, na Słowacji czy w Rumunii. E, m,
Przypuszczam, że to jest kwestia regulacji prawnych, czyli czy jest i w jaki sposób opodatkowany taki wydatek ze strony pracodawców.
tak, tak, panie redaktorze, dokładnie tak się dzieje. Właśnie w tych krajach, e, regulacje prawne i rząd zadecydował, że jest to jeden z ważniejszych czynników, w związku z tym benefity pozapłacowe, niektóre, zwłaszcza na przykład dofinansowanie, posiłków, czyli karty lunchowe, są zwolnione z podatku dochodowego.
Na polskim rynku jest kilka firm, które z sobą rywalizuje. W jaką, jakiej przewagi konkurencyjnej szukacie, czyli w czym się chcieliście wyspecjalizować, gdzie jesteście lepsi w Pani odczuciu?
Jest to, jak już mówiliśmy, duży rynek, świetnie rosnący i bardzo przyszłościowy. My jesteśmy firmą globalną, globalnie jesteśmy liderem w i płatnościach, i w benefitach pracowniczych. W Polsce jeszcze mamy duże, duże miejsce do rozwoju. Stawiamy po pierwsze na digitalizację, jesteśmy sto procent zdigitalizowani, na nowoczesne metody płatności i przekazu benefitów, czyli karty prepaidowe, karty przedpłacone, dla większej, dla większego bezpieczeństwa i dla, dla lepszego ukierunkowania um, otrzymanych benefitów. Dodatkowo będziemy rozwijać właśnie rozwiązania technologiczne, które pozwolą w najbliższym czasie um, iść z duchem czasu i przenieść także tą część biznesu w kierunku automatyzacji i, i kustomizacji.
Skoro Pani wspomniała właśnie, że jesteście firmą globalną, czy można mówić o jakichś różnicach kulturowych, że różnych benefitów szukają Hiszpanie, innych szukają Włosi, a polski rynek jest z jakiegoś powodu też rynkiem specyficznym?
Europa Zachodnia ma dużą otwartość w stosunku do dofinansowania i, i um, takiego, um, takiej praktyki lunchu, czyli posiłku w połowie, w połowie dnia. To dla nas Polaków i w ogóle centralnej Europy było takim, taką nowością, wchodziło przez ostatnie dziesięć lat i się przyjęło. Tak? Mamy, lunch już nie jest czymś, już nie mówimy na to obiad w środku dnia. I do, za tym idzie także praktyka dofinansowywania posiłków dla pracowników, które są takim elementem no, wellbeing, prawda? Jeżeli dofinansowuję, to wtedy też pozwalam i, i w pewnym sensie ukierunkowuję Cię, pracowniku, żebyś odpoczął przez chwilę w ciągu dnia.
Stopa bezrobocia jest w Polsce bardzo niska, pięć przecinek dwa, pięć przecinek trzy według danych GUS-u i wszyscy analitycy rynkowi są tutaj zgodni, że będzie się przez najbliższe lata utrzymywać na tym poziomie. Czyli można powiedzieć, że benefity płacowe będą coraz ważniejszym czynnikiem w walce o pracownika. W jakim kierunku ten rynek może się rozwijać i w jakim tempie?
Myślę, że pracownicy, płace pracowników rosną w dość zadowalającym tempie, dość, dość mocno. W związku, w związku z tym, w związku z tym to jest dość, bardzo dobry wynik.
No siedem przecinek dwa, mniej więcej siedem przecinek trzy.
W związku z tym to benefity pozapłacowe będą jednym z czynników decydujących o tym, czy będzie chciał Pan zmienić pracę albo zatrudnić się u danego, u innego pracodawcy. Po pierwsze, muszą być dopasowane, czyli nie na sztywno, bo nie każdemu będzie to odpowiadać, a decyzja jest jednostkowa. Muszą być łatwe w użyciu i mieć szerokie zastosowanie, to na pewno, no i muszą mieć formę zdigitalizowaną, bo to jest w tym kierunku idzie świat. Tak jak mówiłam, nawet imigracja zarobkowa, czyli najczęściej jest to, są to, jest to Ukraina, Białoruś, ale pojawiają się tu już, już pracownicy z Azji, głównie Indie, Filipiny.
Podobno też z Brazylii, najnowszy kierunek.
Tak, tak. Azja, o Brazylia jeszcze mniej, natomiast to, są, to jest ten kierunek, ponieważ mamy bardzo duże zapotrzebowanie. Czytam, zgodnie z badaniami, gdybyśmy nie mieli imigracji zarobkowej, ilość wakatów w Polsce wynosiłaby milion. W związku z tym byłoby to ogromne zagrożenie dla, dla przedsiębiorców, ale też dla, dla ekonomii. I, i nawet przy, w przypadku imigracji zarobkowej benefity pozapłacowe są niezmiernie ważne. Jeżeli nie zaproponujemy pracownikom dofinansowania zakwaterowania, tak zwanej akomodacji, dofinansowania posiłków właśnie karty lunchowej, czy innych dodatkowych benefitów, wybierze kogoś innego i nie będzie to najlepsza oferta. To już staje się takim, powiedziałabym, pakietem dla pracownika.
Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję.
W studiu Dziennika Gazety Prawnej moim gościem była pani Sylwia Bilska, dyrektor zarządzający w firmie Edenred. Dziękuję raz jeszcze, pani dyrektor.
Dziękuję.